Witam wszystkich na moim kanale. Dziś zapraszam na dział odzieżowy do sklepu Pepco. Tutaj wpadł mi taki biały sweterek. Wzięłam go do przymierzalni. Jak widzicie, sweterek jest z takiego dłuższego włosia. Tutaj macie kod produktu. Cena za ten sweterek jest to kwota sześćdziesiąt złotych. Maksymalnie, maksymalnie do rozmiaru L. Spójrzcie, jest on bardzo taki miły. Również bardzo w miarę eleganckie guziki. I tak on się prezentuje. Powiem Wam, że na żywo wy-, wygląda o wiele lepiej niż tutaj przez te wideo. Tak więc polecam ten sweterek. Dalej w sklepie były dostępne jeszcze takie bluzki na dłuższy rękaw. Ta jest w kolorze takiej ciemnej zieleni. Bluzka z kołnierzem. Tutaj kod produktu. Cena tej bluzki to kwota trzydzieści złotych. Jak widzicie, całkiem fajny materiał. Też dość ładnie wykonana. Tak więc tę bluzkę mogę polecić. Tak ona się prezentuje. Oczywiście ten ym, kolor jest lekko przekłamany ze względu na światło w sklepie. I tutaj poniżej y, też rzucił mi się w oko taki niebieski kolor. I również jest to bluzka z takim dłuższym rękawem. Materiał jest to taki plusz aksamit, bardzo przyjemna w dotyku. Zaraz Wam tutaj wyciągnę i pokażę cenę tej bluzki. I jest to kwota również trzydziestu złotych, maksymalnie do rozmiaru trzy iks el. Tutaj macie kod produktu. I też również ta bluzka była dość ładnie wykonana. Tutaj jeszcze rzut oka na dostępne inne produkty. Ten sweterek wcześniej widziałam, ale w innych kolorach. Tutaj akurat rzucił mi się w takim różu. Cena tego sweterka kwota trzydzieści pięć złotych. Tutaj kod produktu. I te sweterki również są takie bardzo miłe, przyjemne w dotyku. Tutaj do ozdoby mają takie pozłacane guziczki. Tak prezentuje się ten sweterek. Również jest dość ładnie wykonany. Zaraz Wam tutaj jeszcze zrobię zbliżenie na materiał. Oczywiście to jest sztuczny materiał. I teraz przeszłam do bielizny. W tym sklepie, w którym byłam, zauważyłam takie nowe majtki.
Zaraz tutaj Wam pokażę cenę. Jest to kwota dziesięć złotych, jak widzicie maksymalnie do rozmiaru X X L. Tutaj kod produktu. Te majteczki z boku mają taką gumkę. Też dość ładnie wykonane. Nie widziałam, żeby tam wychodziły jakieś nitki. Teraz Wam pokażę z tyłu, jak one wyglądają. Całe zabudowane. I tutaj taka koronka. Mnie się akurat te majteczki podobały. I tutaj znalazłam jeszcze takie czarne, <clears throat> całe wykonane z koronki. I jeżeli chodzi o wykonanie, też bardzo ładne. Tutaj cena jest to kwota również dziesięć złotych i kod produktu. I spójrzcie jeszcze raz na tę koronkę. Też bardzo estetycznie wykonane. I tutaj poniżej były jeszcze kolejne czarne. To już jak widzicie z tyłu cięte laserowo za osiem złotych. Kod produktu. Tutaj obok takie w kolorze bordowym. I cena tych majtek jest to kwota dziesięć złotych. Przeważnie właśnie w Pepco te majtki są w tej cenie. Czasem bywają w cenie dwunastu złotych. I tutaj do kompletu był taki biustonosz. Zaraz tutaj znajdę cenę. Też ładnie się prezentował. Miał taką lekką gąbkę, taki lekki push-up. Zaraz Wam tu podam cenę, tutaj kod produktu i cena to dwadzieścia złotych. Też dość ładnie sprofilowane, nie robią takich kaczych dziobów. I tutaj pod takie y, odzież, taką, takie sukienki bardziej wycięte na głębokie dekolty. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć inne majtki.
Na sportowym dziale też był taki biustonosz sportowy w kolorze czarnym. Tutaj te kolory mogą lekko przekłamywać. Tutaj kod produktu i cena jest to kwota trzydziestu złotych. W ten sposób on się prezentuje. I też miał takie lekkie wkładki push-up. Również był całkiem dobrze wykonany. Dalej rzut oka na drugą stronę. I tutaj z tych biustonoszy dostrzegłam takie bezszwowe. Tutaj Wam pokażę w kolorze czarnym, ale wcześniej był w kolorze białym. Też wcześniej ich nie widziałam. Cena za ten biustonosz to kwota piętnastu złotych. Kod produktu standardowo. I w ten sposób one się prezentują. Jeżeli chodzi o piżamy, to też moją uwagę zwróciła taka piżama, taki zestaw w sumie mogłabym powiedzieć, bo to będzie bluzeczka i spodnie. Tutaj taka z Kubusiem Puchatkiem w cenie pięćdziesięciu złotych. Dość gruby materiał, taki plusz i tutaj spodnie, taki jasny róż w serduszka. Tak więc to tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was na kolejne. Pa, pa!